Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
Tomek Zadyma Gromadzki wnosi na wagę 79 500. Tomek Zadyma Gromadzki 79 500. A naprzeciwko niego już jutro w walce wieczoru z narożnika czerwonego wyjdzie zawodnik stajni Tymex Boxing Promotion. 28 zawodowych pojedynków, 26 wygranych, w tym 16 przed czasem, 2 przegrane. Robert Arab Parzęczewski! Robert Arab Parzęczewski. 80 kg Araba, 80 kg. Walka wieczoru, narożnik niebieski, Tomek Zadyma Gromadzki. Czyli już wiemy, że łatwo nie będzie. No i narożnik czerwony, Robert Arab Parzęczewski, Mr. K. Tomek Zadyma Gromadzki, Tymex Boxing Promotion versus Robert Arab Parzęczewski, Tymex Boxing Promotion. Waga półciężka, 10 rund, walka wieczoru. Tymex Boxing Night 22.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.